Szanowni Państwo, zbliżają się wakacje. Jest to czas, który chcemy miło spędzić, ale też chcemy spędzić ten czas w sposób bezpieczny. Ja wraz z moimi służbami podpowiem Wam, jak można wakacje spędzić bezpiecznie, miło i zdrowo wrócić do domu. Zapraszam Państwa do obejrzenia tego filmu.
Przed wyjazdem w dłuższą trasę chciałbym pokazać parę rzeczy, które ja mam w swoim samochodzie i myślę, że one byłyby przydatne dla nas wszystkich, kiedy jedziemy w trasę no, dalszą. I tak oto przede wszystkim zestaw G P S, system nawigacji, nawigacji jest nam bardzo przydatny i potrzebny. On jest połączony również z zestawem komórkowym, dający nam możliwość rozmawiania w czasie jazdy, nie odrywając rąk od kierownicy, to jest bardzo ważne. Myślę, że również kolejnym elementem dość istotnym dla nas jest fakt posiadania przy sobie, szanowni Państwo, atlasu. Nie będę ukrywał, biorąc pod uwagę fakt, że G P S jest wszędzie przydatny, wszędzie jest on działający, ale są jednak takie momenty, że, że jednak może zdarzyć się, że on nie zadziała. W związku z tym zawsze wożę z sobą atlas, to jednak przydatna sprawa. Przypominam też o okularach, może nieistotne, wydawać by się mogło zawsze, bo słońce, ale proponuję, żeby okulary zawsze były pod ręką. Oczywiście dobrze jest mieć jakiś, jakąś wodę pod ręką w czasie jazdy. To jednak są emocje, to jednak jest kawał drogi czasami, kiedy musimy jechać i myślę, że to jest przydatne. Chciałem Wam pokazać, co mam w bagażniku. Myślę, że jadąc w dłuższą trasę również musimy mieć to, co jest dla nas bardzo ważne i daje nam gwarancję bezpieczeństwa. Kamizelka. To zawsze wożę w samochodzie. Mam taki koszyk, który jest przydatny w wielu działaniach, chociażby zakupy, nawet latem, jesienią grzyby, ale w nim wożę kamizelkę, latarkę i oczywiście wodę, wodę gazowaną, wodę w ogóle. To jest, to jest przydatne. I w bagażniku istotną rzeczą jest koc. Chcę zaznaczyć, że koc jest ważny w sytuacjach wypadków drogowych. Jest on przydatny do tego, aby jednak osoby, które uległy wypadkowi, okryć, zachowując temperaturę. W moim samochodzie jest schowany z boku w zestawie zestaw apteczny. Ja chciałbym tylko powiedzieć tyle. Jak jadę w dalszą podróż, to ten zestaw apteczny wkładam pod siedzenie kierowcy, ale zabezpieczam tak, żeby mi się nie wysunął pod nogi. Natomiast kiedy normalnie podróżuję gdzieś w niewielkich odległościach, mam go oczywiście w swoim schowku. Dlaczego o tym wspominam? Bagażnik na wakacje jest pełen różnego rodzaju torb, pakunków i czasami wyszukanie, wyjęcie apteczki no, zajmuje zbyt dużo czasu, a w wypadku to liczą się, liczą się sekundy. Stąd też y, myślę, że to wyposażenie, które pokazałem, przydaje się i myślę, że jest dla nas ważne.
Wypoczynek nad wodą niesie za sobą tyle samo przyjemności, co i niebezpieczeństw. Tutaj należy przede wszystkim pamiętać o zdrowym rozsądku, pamiętać o tym, że woda jest bardzo niebezpiecznym żywiołem. Korzystając z kąpieli wodnych, należy przede wszystkim kierować się podstawowymi zasadami bezpieczeństwa. Zasady te to nie wchodzić do wody po spożyciu alkoholu, nie wchodzić do wody zaraz bezpośrednio po zejściu ze słońca, będąc nagrzanym, wtedy bardzo łatwo może dojść do szoku termicznego, organizm może się zachować w sposób nieprzewidziany, bardzo łatwo wtedy może dojść do utonięcia. Kolejna bardzo ważna zasada, korzystać z akwenów dozorowanych, pilnowanych przez, przez straż wodną, pilnowanych przez osoby do tego wyszkolone. Nie skakać do wody, kiedy nie znamy dna, kiedy nie wiemy, czy jezioro jest głębokie, czy jest płytkie. Bardzo łatwo wtedy może dojść do tragedii. Kolejna rzecz, pozostawmy miejsce, w którym wypoczywamy, czystym. Bardzo często spotykamy się z tym, że tak na brzegu, jak i w samej wodzie jest bardzo dużo szkła. To również może spowodować bardzo nieprzyjemne konsekwencje takiego właśnie wypoczynku.
Kiedy wybieram się na wycieczkę łodzią, przygotowuję się do tego. Biorę z sobą kapoki. Nakładam na siebie, bo wtedy czuję się bezpieczniej. Wtedy mam pewność, że jak łódka się przewróci, to nie utonę. Podaję też kapok mojemu współpasażerowi, bo musimy też dbać o bezpieczeństwo innych użytkowników. Proszę. Kapoki muszą być dobrze zapięte, ściśle przylegać do ciała, bo wtedy spełniają swoją funkcję. Zabieramy też z sobą koło ratunkowe, gdyby się okazało, że komuś będziemy musieli udzielić pomocy albo sami tej pomocy będziemy potrzebowali. Dobrze mieć też z sobą rzutkę. Ona pomaga, pomaga ludziom, którzy toną. Można rzucić tą rzutkę i wtedy ona jest bardzo przydatna.
Wypoczywając nad wodą, trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo. Przede wszystkim należy stosować się do poleceń ratowników. Po drugie, podczas wchodzenia do wody należy najpierw siebie lekko obmyć, aby nie doznać szoku termicznego. Przypominam również o tym, żeby zachować szczególną ostrożność, przebywając na pomoście. Do, przede wszystkim nie skaczemy z pomostu, bo to jest naprawdę groźne.
Ziemia lubuska jest bardzo piękna, wypoczywa tu wielu turystów. Mamy tutaj ponad pięćset jezior, dużo lasów. Jest to też świetne miejsce do wypoczynku na rowerach. Ja bardzo lubię jeździć na rowerze i cieszę się, kiedy mogę w taki sposób spędzić czas.
Jadąc rowerem, pamiętajmy przede wszystkim o tym, aby rower wyposażony był w światła, białe światło z przodu, czerwone światło z tyłu. Ponadto sam rowerzysta powinien ubrany być w kamizelkę odblaskową. Te proste i podstawowe atrybuty sprawiają, że każdy inny użytkownik ruchu drogowego już z daleka, z o wiele większej odległości widzi rowerzystę jadącego czy to po jezdni, czy to po ścieżce rowerowej. I tutaj kolejna rzecz, ścieżki rowerowe. W naszym województwie powstaje ich coraz więcej, dlatego też należy korzystać ze ścieżek rowerowych właśnie. Najbezpieczniejsza forma poruszania się rowerem jest właśnie, jest nią właśnie jazda ścieżką rowerową. Ponadto bardzo istotna rzecz, tutaj już chodzi o nasze bezpieczeństwo bezpośrednie. Korzystajmy z ochraniaczy na łokcie, na kolana, nośmy kask podczas jazdy rowerem. Podnosi to bardzo bezpieczeństwo osoby korzystającej z tego właśnie środka lokomocji.
Okres wakacyjny dla nas saperów jest bardzo wzmożonym okresem naszej działalności. Do jednostki wpływa bardzo wiele zgłoszeń o wykrytych przedmiotach wybuchowych i niebezpiecznych, szczególnie na terenie naszego województwa. Niemalże każdego dnia wyjeżdżamy do zgłoszeń. Do zgłoszeń. Przedmioty wybuchowe niebezpieczne znajdowane są szczególnie w kompleksach leśnych przez dzieci, młodzież, podczas wypoczynku, podczas spacerów, podczas wycieczek rowerowych. I w tym przypadku właśnie mamy do czynienia z zgłoszoną miną przeciwpancerną znalezioną podczas spaceru do lasu. Jednostka wojskowa została powiadomiona przez policję o znalezionym przedmiocie wybuchowym. Teren został zabezpieczony przez policję do czasu przyjazdu patrolu saperskiego. Na miejscu po zjawieniu się patrolu saperskiego pierwsze czynności wstępne przeprowadzane są przez dowódcę patrolu, który rozpoznaje miejsce znalezionego przedmiotu wybuchowego.
Za chwilę zbliży się tutaj dowódca patrolu, rozpozna, jakie niebezpieczeństwo stwarza dany przedmiot wybuchowy, jaka jest strefa niebezpieczna i w jaki sposób pozostali żołnierze muszą podejść do danego przedmiotu wybuchowego, aby bezpiecznie został ściągnięty z miejsca występowania. Tak jak wcześniej powiedziałem, mamy tutaj do czynienia z miną przeciwpancerną. Jeżeli taki przedmiot wybuchowy występuje, należy mieć na uwadze zawsze, że może znajdować się pod nim dodatkowy przyłożony ładunek niebezpieczny. Mina może być ustawiona na nieusuwalność. Miny przeciwpancerne są bardzo niebezpieczne, jeżeli są ustawione w ziemi, także przy ich usuwaniu należy zwrócić szczególną uwagę na przestrzeganie środków bezpieczeństwa. W tym momencie dowódca patrolu rozpoznaje minę, jaki jest typ, z jakiego okresu pochodzi i czy ewentualnie nie znajduje się koło niej jeszcze z boku jakiś dodatkowy zapalnik, który mógłby detonować podczas ruszenia miny. Miejsce zostało sprawdzone, oznaczone chorągiewką jako miejsce niebezpieczne i w tym momencie dowódca patrolu po rozpoznaniu zagrożenia i typu przedmiotu wybuchowego udaje się do pozostałych żołnierzy w celu omówienia, w jaki sposób będą przeprowadzane czynności, kto jakie czynności wykonuje i z jakim zagrożeniem mamy do czynienia. Najważniejsze w tym przypadku są przepisy bezpieczeństwa i zasady działania każdego żołnierza. Każdy musi wiedzieć, co ma robić, jakie czynności wykonuje, żeby nie popełnić żadnego błędu. Uwaga! Mina jest na powierzchni, bezpiecznie usunięta za pomocą linki i kotwiczki zza ukrycia z bezpiecznej odległości. Saperzy z dowódcą podchodzą i przygotowują się do transportowania miny do pojazdu. W tym momencie mina kładziona jest na nosze. Na komendę będzie przeniesiona do samochodu. Kierowca przy samochodzie przygotowuje szufladę specjalną, w której przewożone są niewybuchy i niewypały. I za chwilę mina zostanie włożona. Po zamknięciu szuflady kierowca przystąpi do przygotowania pojazdu do transportowania miny. Natomiast saperzy w tym momencie już powoli zwijają cały sprzęt, który był używany podczas akcji. I jeszcze będzie sprawdzony teren, czy czegoś przypadkiem nie zostało. Jeżeli młodzież, dzieci podczas letniego wypoczynku znajdą jakieś przedmioty wybuchowe, powinny zachować spokój, pozostawić dany znaleziony przedmiot wybuchowy w miejscu, w którym się znajduje, pod żadnym pozorem nie podnosić, nie przenosić, nie manipulować przy nim, a przede wszystkim nie wrzucać do dołów, rzek czy ognisk.
Oznaczyć, jeżeli mam możliwość, za pomocą jakichś podręcznych środków, zapamiętać miejsce. Jeżeli to są małe dzieci, powiadomić osoby dorosłe, jeżeli młodzież, można powiadomić od razu komendę policji. Każde zgłoszenie przez policjantów będzie przyjęte, sprawdzą wiarygodność i powiadomią patrol saperski, który będzie realizował zgłoszenie o znalezionym przedmiocie wybuchowym niebezpiecznym.